Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz, Dąbrowski! Rano, w poniedziałek.
Nazywam się Joanna Ściegienny, jestem rezydentem tej grupy Polonii Brazylijskiej, która gości u nas od piętnastego do dwudziestego piątego września tego roku. Grupa jest dwudziestojednoosobowa wraz z księdzem Kazimierzem Długoszem. Uczą się u nas języka i kultury i w tym momencie jesteśmy, jesteśmy w tokarni i przed momentem śpiewali hymn polski.
Andrzej Kozieja, Uniwersytet Jana Kochanowskiego w Kielcach. Jestem nauczycielem, który tę sympatyczną grupę naszych rodaków z Brazylii uczy języka polskiego, historii, no a także śpiewu, bo uczymy naszą sympatyczną młodzież i taką trochę starszą młodzież pełnej wersji hymnu narodowego. Uczymy ich polskich piosenek ludowych. Pokazujemy wszystko to, co najpiękniejsze i najlepsze w naszej kulturze, żeby po powrocie do Brazylii oni byli takimi łącznikami z Polską. A tego patriotyzmu jest u nich tak dużo, że mogliby wielu naszych rodaków obdzielić.
Bardzo się cieszę, że mogliśmy spełnić marzenia wielu pokoleń Polaków, którzy wyemigrowali do tak odległego kraju. Jesteśmy zaszczyceni, że mogliśmy przyjąć tak wspaniałych gości. Czekamy na Was zawsze z otwartymi sercami. Z wyrazami szacunku Wojciech Lubawski, prezydent Kielc.
Za to dziękuję.
Você parece no momento até saber o quanto eu estou sofrendo. Vem.
Szła dzieweczka do laseczka.
Brawo! Brawo!